Produkty G M O nie wpływają na aparat genetyczny człowieka i nie zakłócają naturalnych ustawień naszego organizmu. To powszechny mit, który często wywołuje niepokój. Oto dlaczego. Kiedy spożywamy jedzenie, niezależnie od tego, czy jest ono genetycznie modyfikowane, czy nie, nasz żołądek i jelita rozkładają je na podstawowe składniki: białka, tłuszcze, węglowodany, witaminy i minerały. Nasz organizm nie rozpoznaje genów z jedzenia i nie integruje ich w swój własny materiał genetyczny. To po prostu nie tak działa. Nawet jeśli w jedzeniu znajdują się zmodyfikowane geny, są one rozkładane na proste cząsteczki, które nasz organizm wykorzystuje jako materiał budulcowy lub źródło energii. Nie mogą one zmienić D N A naszych komórek. Ten proces jest taki sam dla wszystkich rodzajów jedzenia, które spożywamy. Produkty G M O przechodzą bardzo rygorystyczne testy bezpieczeństwa, zanim trafią na rynek. Naukowcy dokładnie badają, czy produkty te nie wywołują reakcji alergicznych, czy nie mają właściwości toksycznych oraz czy są bezpieczne do długotrwałego spożycia. Możesz więc być spokojny. Produkty G M O nie zmieniają twojego aparatu genetycznego i nie zakłócają naturalnych ustawień organizmu. To bezpieczne produkty, które mogą mieć wiele korzyści dla zdrowia i środowiska.